Albo mówią, że dana droga jest niby zamknięta i chcą wam pokazać inną. Dlatego są nachalni i wszędzie jest drogo, to polecam Marakesz. No, moi drodzy, jeszcze raz Marakesz nocą. Eee. Powiem wam tak, jeżeli lubicie smród motocykli, trąbienie, darcie ryja, spaliny, które są dookoła, ludzi, którzy się do was przypierdalają, żeby na każdym kroku albo wskazać wam drogę, albo wyłudzić od was pieniądze, albo mówią, że dana droga jest niby zamknięta i chcą wam pokazać inną. Dlatego są nachalni i wszędzie jest drogo, to polecam Marakesz. W przeciwieństwie do tego na przykład co było w Rabacie, gdzie były dużo niższe ceny, ludzie bardziej kulturalni, nie byli tak nachalni i no w Rabacie było spoko. Eee, poza tym, że ta ichniejsza... Eee, zaraz, a nie, przepraszam, to w Fezie była ta Medyna taka bardzo ciasna, no ale spokojniejsza zdecydowanie. Także w zależności od tego, czego oczekujecie, no to trzeba wybrać miasto. A czy Maroko polecam? Hmm. Myślę, że tak. Myślę, że tak. Natomiast fajnie jest tak zrobić sobie jeden, maks dwa dni w jednym mieście, bo tutaj nie ma co zwiedzać. Tutaj, wiecie, wszystko wygląda praktycznie tak samo. E, Rabat jest tańszy, to o tym już mówiłem. No tych tłumów darcia ryja, no to się drugiego dnia już przyzwyczajacie, że, że tak po prostu jest i, i tyle. Eee, miasto fajne na romantyczne spacery, to na pewno. Alkohol drogi. W ogóle kraj fajny na romantyczne spacery właśnie w tych Medinach. Jeszcze dwa słowa o alkoholu. Jeżeli chcecie go kupić w Marrakeszu, no to możecie go kupić albo na Medinie przy głównym placu. Eee, małe piwo kosztuje pięćdziesiąt, pięćdziesiąt dira lub e, w supermarkecie w Carrefourze, czyli na Maps mi sobie znajdujecie supermarket Carrefour i macie. Na tej zasadzie. No w Carrefourze jest piętnaście siedemnaście za, za małą butelkę, a, a nie pięćdziesiąt, więc to też jest różnica. No ale to zależy, jak kto chce. Poza tym standardowo śmieci na ulicach, później je sprzątają, wyrzucają na raz, żeby rano znowu przez te parę godzin było w miarę czysto i później znowu wszystko jest brudne.
Eee... No i co, moi drodzy, kończymy przygodę z Marokiem. I zobaczymy, co będzie dalej za jakiś czas. I co? I, i tyle na razie. Przez świat z doktorkiem. Trzymajcie się. Cześć. Moi drodzy, to jestem już na lotnisku, opuszczamy Marrakesz. I zawsze dwa słowa, tak jak ja wam to mówię, na temat stref bezcłowych. Yy, na co warto zwrócić uwagę? Marokańskie wino. Oryginalne. Stosunkowo tanie, dlatego że za pięć euro. Yy, miałem okazję wcześniej tych win próbować, są bardzo dobre. Zresztą w ogóle Maroko robi bardzo dobre wina, może nie tak jak chilijskie, ale, ale dobre, więc to na pewno warto na tej strefie bezcłowej kupić. I żeby nie robić reklamy, Marlboro Light, trzysta sztuk, do Polski podobno można wwieźć, przepraszam, sześćset sztuk, wwieźć można czterysta, także tutaj część idzie na mnie, część idzie na, na moją partnerkę. Chociaż ona nie pali, no ale wie, że to dla mnie. sześćdziesiąt dziewięć euro za, za trzydzieści paczek, co daje jakieś dziewięć przecinek siedemdziesiąt trzy złotego na paczce. Czyli prawie dwa razy taniej niż w Polsce. Prawie, no bo w Polsce one chodzą tam po szesnaście mniej więcej. No to szesnaście, a, a niecałe dziesięć to jest różnica zaoszczędzona na tym kartonie. Mam jakieś chyba sto osiemdziesiąt siedem złotych. Także całkiem, całkiem spoko. Jeśli chodzi o perfumy, to nie ma co zwracać na to uwagi, dlatego że ceny bardzo porównywalne do Polski, do polskich cen. Natomiast to, na co warto zwrócić uwagę, to to, że mają na przykład perfumy, których w Polsce już nie dostaniecie. Ja na przykład lubię bardzo bo Hugo Bossa Energize, którego już od dwóch lat mniej więcej w Polsce nie widziałem ani w Rossmannie, ani w Sephorze, ani w Douglasie. Znaczy, Boże, w jakim Rossmannie? W Douglasie czy w Sephorze. A tutaj na strefie bezcłowej był, no ale w cenie takiej, że no dupy nie urywa. Także to jest na pewno to, na co warto zwrócić uwagę w strefie bezcłowej. A teraz co? Boarding. Moi drodzy, przez świat z doktorkiem i któregoś dnia widzimy się gdzieś, być może na innym krańcu świata. Trzymajcie się. Cześć.